Siema, tutaj mister Herbatka Małolat i zapraszamy Was na testing wody smakowej Kubusia.
Szui! No to wszystkie smakowe, które dorwaliśmy, jednego smaku nie mamy, brzoskwiniowego.
Jak nie więcej.
Szui! Kubeczki szui!
Kubeczek.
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 Pierwszy smak, otwieramy.
Leci cytryna.
Leci cytryna.
Uwaga.
Taka wykwaszona, nalane. Pięć. Szui.
Nawet dobre. Piłem gorsze smaki.
Mm.
Dobre.
Dobre. Mocne siedem i pół na dziesięć.
Tak jak... A moja ocenka to gdzieś tak siedem i pół też. I łącznie
Leci na trofeum, po pierwsze. Mm, rozlana woda smakowa.
mm, rozlana woda smakowa.
Dobra, wycieramy. Jakby coś tam leży. Szuj. Smak jabłuszkowy.
Ciekawe jak będzie smakować. Ciekawe czy tak... Ciekawe czy będzie smakować tak jak dobrze jak cytrynówka. Jo.
Wódka cytrynówka.
U, asymery.
Uuu, A S M R. Szuj.
Jabłuszko, truskawka. Nie pytam.
Nie pytaj.
Nalewanko, nalewanko. Dobra.
Szuj.
Jest.
Leci. O kur...
Dobra.
Rozlało się. Rozlało się.
Znowu wycieranie.
Wycieramy. Szuj, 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 szuj. No widać chyba. Widać, nie widać, widać, widać. Dobra, teścik smaku.
Dobre.
Dobre.
Lep...
osiem na dziesięć lepsze.
Według... To prawda. Ja daję osiem i pół.
Na podium.
osiem i trzy czwarte. O.
Na podium.
Perfekto. Takie jest podium.
Good na podium. Szuj.
Na truskawka.
Na truskawka.
Ciekawe, czy będzie lepsze.
Szuj.
Na razie się wydaje na lepsze. Truskaweczka.
Opening. Nalewanko. Kolejne nalewanko.
Kolejne rozlanie.
Kolejne rozlanie.
Wycieramy, wycieramy.
Uwaga!
Ej.
Widać, nie widać, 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 nie widać. Test smaku. Jemy truskawy.
Truskaweczka, truskaweczka.
Szuj!
Mm, ogółem bardzo dobre, przyjrzyjcie się blisko.
Nie lepsze od jabłuszka, ale lepsze od cytryny.
Dla mnie lepsze.
Daje mocne siedem i trzy czwarte. Tak wygląda podium. Opening. Szuj. Czekaj, naleję. Dawaj, dawaj to. Zestaw.
Masz tam jeszcze. Typowe ruszlanie.
Typowe rozlanie malinki. Szuj.
Kurde!
O! Oblałem go! Oblałem go!
Drugie nalewanko.
Szuj!
Koniec, nara.
Koniec! Papa! Widzimy się w następnym odcinku. Nie wiadomo kiedy.
Hmm.